Cześć, słuchacie podcastu Up the Blues, a konkretnie naszej wakacyjnej serii, w której rozmawiamy o różnych tematach. Jak na razie skupialiśmy się głównie na tym, co się dzieje w, na tym rynku transferowym, nie tylko na piłkarzach, ale właśnie tak jak w ostatnim odcinku na, na Marinie, która podejmowała przez długi czas te decyzje dotyczące transferów Chelsea. Dzisiaj kontynuujemy właściwie naszą serię, będziemy rozmawiać o transferach, bo w Chelsea dzieje się bardzo, bardzo dużo. Ze mną jest Paweł. Witam Cię, Paweł.
Cześć, cześć, witam wszystkich.
Tematem numer jeden oczywiście jest Raphinha, który, jak informują media, jest już bardzo blisko Chelsea, ale może zanim do niego przejdziemy, no to zobaczmy, o czym piszą media w Anglii i z jakimi zawodnikami łączą Chelsea, no i na jakim etapie są te transakcje, te rozmowy z poszczególnymi klubami.
Zaczynając od obrony, bo obronę należy chyba najbardziej wzmocnić, tam pojawia się postać Nathana Ake, piłkarz, który był w Chelsea i trochę zaskakujące z pewnością, że, że z tym Chelsea znowu jest łączony. To jest gracz, który właśnie ostatnio pojawia się bardzo poważnie jako kandydat na zastępcę Antonio Rüdigera. Patrzymy sobie tam, on ma kontrakt do dwa tysiące dwudziestego piątego. Jak na razie jakichś większych szczegółowych informacji na temat potencjalnego sprowadzenia piłkarza City nie ma. On zagrał w tym meczu dwadzieścia siedem spotkań, jest takim mocnym rezerwowym City i zapowiada się, że, że też byłby dobrym właśnie zastępcą Antonio Rüdigera, ale tak jak powiedziałem, jeszcze żadnych potencjalnych ruchów ze strony Todda Boehly'ego nie ma.
Tak samo nie ma może konkretnych rozmów, znaczy właściwie ruchów w stronę Koulibaly'ego, chociaż dzisiaj w nocy gruchnęła wiadomość, że agent piłkarza Napoli przebywa aktualnie w Londynie. Wcześniej mówiło się o tym, że, że może przejść do Chelsea za około czterdzieści milionów, więc myślę, że i tym razem będziemy mówić o podobnej kwocie.
Następną postacią i tutaj z pewnością bardzo, <laughs> bardzo tutaj mówimy o możliwości sprowadzenia jest De Ligt, piłkarz Juventusu i tutaj wchodzi w grę, wchodzą w grę duże pieniądze, ale z jeszcze też dołożeniem Timo Wernera, czyli też opcją po prostu taką, że, że kogoś z przodu się pozbędziemy. No i tutaj mówi się właśnie pod względem takim najbardziej poważnym i naj, naj, takim największym kandydatem chyba do, do przyjścia do Chelsea jest właśnie Matthijs De Ligt, który właśnie jego przyjście jakby uniemożliwia przyjście piłkarza, o którym teraz Jędrzej powiesz, czyli Koundé.
Właściwie trudno powiedzieć, czy uniemożliwia, czy nie, ale w Chelsea bardzo długo mówiło się o Koundé, to była taka postać numer jeden przez, przez długi czas, a w tym momencie wygląda na to, że, że Chelsea odpuściła choć trochę, chociaż jak piszą Nathan, Nathan Gissing i Nizar Kinsella i chyba też Matt Lau, czyli no takie postaci numer jeden w środowisku dziennikarskim, jeśli chodzi o Chelsea, nie można skreślać transferu Koundé, ale wydaje się, że bardziej do sprowadzenia go była przekonana Marina niż Thomas Tuchel, więc skoro Marina, Mariny w Chelsea de facto już w tym momencie nie ma, albo jest, ale jej zdanie nie jest za bardzo ważne, no to ten transfer się oddala, zwłaszcza że interesuje się nim Barcelona, więc jakbym miał obstawiać, Koundé jest wyjątkowo daleko od Chelsea, wyjątkowo jak na to, jak przez ostatnie miesiące głośno się o nim mówiło w kontekście The Blues.
Trzeba mieć w, w głowie też to, że Marina Granowskaja prowadziła transakcję, teraz jakby od początku zaczyna to wszystko Todd Boehly, więc patrzymy sobie teraz na to, co dzieje się z przodu, bo oczywiście to, co dzieje się z tyłu, jest bardzo ważne, ale też Todd Boehly nie wyklucza wzmocnień ataku. Może troszkę ciszej się zrobiło na temat Raheema Sterlinga, on również jest bardzo łączony z Chelsea. Teraz Chelsea raczej skupia się na finalizacji transferu Raphinhi, o którym będziemy sobie teraz rozmawiać. Jak wygląda sytuacja ze Sterlingiem? Tak jak powiedziałem, na razie troszkę wycisz, troszkę na drugi plan zeszła ta sytuacja z Anglikiem, ale tak jesteśmy przekonani, że, że Sterling do Chelsea dołączy. Tuchel chce przynajmniej dwóch wzmocnień z przodu, także Raphinha i Sterling moim zdaniem stuprocentowe ściągnięcia, i, ale nie należy się przejmować tym, że, że po prostu temat Sterlinga troszkę ucichł, no bo finalizujemy transfer Raphinhi.
Wydaje mi się, że to Wydaje mi się, że to on ucichł po prostu w mediach, a, a w Chelsea cały czas jest, cały czas Chelsea nad tym pracuje, więc tak jak powiedziałeś, myślę, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Ale tematem numer jeden jest Raphinha, tak jak mówiliśmy, trochę niespodziewane to było i niespodziewane, ponieważ już od dłuższego czasu mówiło się, że Chelsea interesuje się Raphinhą, ale przez ten cały czas bliżej Brazylijczyka była Barcelona przede wszystkim, która jak się potem okazało finalnie nie miała pieniędzy, żeby sfinalizować ten transfer. Miałaby, jeśli Leeds by spadło z ligi, ale bo wtedy zostałaby aktywowana jakaś klauzula w kontrakcie Raphinhi i byłby dostępny za bodajże dwadzieścia pięć albo trzydzieści pięć milionów funtów. Tyle mogła Barcelona zapłacić, ale Leeds nie spadło, więc ta klauzula była chyba na poziomie siedemdziesięciu, nawet pięciu milionów. Ostatecznie stanie najprawdopodobniej na sześćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu, czyli no dwa razy więcej niż Barcelona jest w stanie zapłacić. Barcelona teraz skupia się na Lewandowskim i myślę, że Raphinha mimo wszystko jest tą opcją rezerwową. Ponoć Raphinha odrzucił Arsenal i Tottenham, to chyba dodatkowo smakuje dobrze, chociaż chyba nie ma co świętować, póki, póki oficjalnie nie jest w Chelsea. No Paweł, pytanie zasadnicze.
Co Raphinha może wnieść do Chelsea? Ogólnikowe trochę, ale, ale, no ale podstawowe.
Może wnieść po pierwsze głębię składu, taką serię poważną, ponieważ no mówiliśmy cały czas o tych nazwiskach, jakie my mamy nazwiska z przodu, ale tej jakości w tym wszystkim nie było. Mówimy o piłkarzu przede wszystkim ogranym w Premier League, co mnie niesamowicie cieszy, że po pierwsze interesujemy się Rafinhą, po pierwsze, po drugie interesujemy się Sterlingiem, czyli piłkarzami, którzy w tej Premier League są ograni, więc jakby unikniemy tego, tej, tej gadki po prostu, która jest przy, przy okazji każdego piłkarza, który przychodzi z innej ligi, że, że on musi przejść jakiś okres próbny, musi się za, jakby zaklimatyzować właśnie w Premier League. On już wie, jak grać w Premier League, więc, więc przyjdzie piłkarz ograny i no po prostu wie, z czym to się wszystko je. Co przyniesie, co da Chelsea, to przede wszystkim umiejętność gry jeden na jeden na po prawej stronie i też taką, moim zdaniem, zabezpieczenie nie tylko może na prawym skrzydle ofensywnym, gdzie gra Mason Mount, ale również z opcją właśnie gry na wahadle w, w miejsce Reece'a Jamesa i tutaj y, też może rozpoczniemy, byśmy rozpoczęli tę dyskusję, ale to jest bardzo jakby sporny temat, gdzie właśnie ten Raphinha mógłby grać, bo y,
Nie, według mnie to jest, według mnie to nie ma opcji, żeby on grał na wahadle, że to są takie plotki, które, e, znaczy jest opcja oczywiście, jakby Reece James miał kontuzję, to, to tak, ale, ale ja nie widzę, nie widzę w ogóle takiej możliwości. Jeszcze jak zostanie Azpilicueta, w tym momencie nic nie wskazuje na to, że Azpilicueta może odejść. Jesteśmy łączeni z wieloma obrońcami, ale tak jak wspomniałeś sam, nie ma trochę możliwości, żeby ściągnąć ich wszystkich, to wydaje mi się, że jednak Azpilicueta może zostać na Stamford Bridge i wtedy Azpilicueta będzie naturalnym zastępcą, e, zastępcą um, Reece'a Jamesa. Jeśli by przyszedł Koundé, to Koundé wtedy by był naturalnym zastępcą Jamesa na tej, na tej obronie, e, znaczy na tym, na tym wahadle, więc ja bym w ogóle odrzucił takie, takie tutaj rozważania, czy on mógłby grać na, na wahadle, bym powiedział, że nie, ale
wiesz, mi, mi się, mi się widzi właśnie taka sytuacja jak w takich meczach jak z Liverpoolem, z Manchesterem City, czyli z drużynami, gdzie no też zależy, jakich obrońców ściągniemy, bo, bo jeśli właśnie Reece James byłby bardzo potrzebny w miejscu właśnie jednym z tej trójki defens- obrońców środkowych, to, to właśnie wydaje mi się, że Raphinha byłby idealną opcją właśnie na, na to wahadło, ale to raczej na takie sporadyczne, jedne, takie wybryki natury właśnie, jak w tamtym sezonie mecz z Realem, coś takiego, ale no tutaj jest dyskusja taka, że no dokładnie.
no, no, no. Jak Christian Pulisic, prawda? Jak Christian Pulisic w zeszłym sezonie, czy tam dwa sezony temu, jak Hudson-Odoi przez chwilę. E, chociaż no, Hudson to może coś innego, bo dla niego to trzeba znaleźć pozycję, bo on przegrywa rywalizację z każdym w tym momencie. No ale, ale Pulisic miał takie momenty, że w niektórych meczach grał na tym wahadle. No i grał tak średnio, a nic raczej nie mieliśmy mu do zarzucenia, ale, ale też nic, z czego moglibyśmy być specjalnie zadowoleni, więc myślę, że tutaj by była podobna kwestia. Bardziej mnie zastanawia, jak układałby się atak z Raphinhą. Raphinha zagospodaruje najprawdopodobniej tą prawą stronę, czyli taką no, naj, najsłabszą w Chelsea, jeśli chodzi o atak. Tam czasami grał Ziyech, ale on dużo lepiej się czuje na lewej. Czasami grał Christian Pulisic, czyli zawodnik, który no, zawodził jak mało kto w zeszłym sezonie, tak mi się wydaje. Jest takim jednym z największych rozczarowań zeszłych rozgrywek. Grał tam czasami Timo Werner, czyli człowiek, do którego jak słuchacie naszych podcastów, wiecie, że ja już kompletnie nie jestem przekonany i wydaje mi się, że on kompletnie nie pasuje do tego, co Tuchel chce grać. A i tak, jak grał Werner, to lepiej grał już po tej, po tej lewej stronie. Czasami grał Mason Mount, ale dla niego to też mniej naturalna strona, on lepiej się czuł po tej lewej stronie, więc wydaje się, że zagospodarowanie tego, tego, tego miejsca po prawej stronie będzie, będzie idealne dla niego i że tam rzeczywiście jest przestrzeń. Tylko jak w takim razie układamy atak? Gdzie tutaj jest miejsce dla Sterlinga, Masona Mounta, Havertza? Yy, załóżmy, że zostanie Werner, albo zostanie Pulisic, albo, albo Ziyech. Liczmy, że, że no na pewno jeden z tej trójki zostanie, a najprawdopodobniej według mnie nawet dwóch. Jak byś to wszystko układał?
No ciężko mi to szczerze, szczerze powiedzieć. Ja Masona Mounta mimo wszystko widziałbym po prawej stronie, tak, tak mi się zdaje, no ale wtedy jest właśnie ta opcja z tym Raphinhą i tutaj mi najbardziej <laughs> właśnie w głowie przychodzi opcja z, tak, z tym, żeby po prostu Jamesa grać na, na tym środku obrony, no ale nie możemy tego robić. I
Ale Jamesa na środku obrony i Raphinha na, na wahadle to jest, a to jest absurdalne.
na, na, na tym wahadle, tak, no ale nie możemy tego robić i to jest absurd, bo po prostu tracimy zbyt dużo atutów, które daje Reece James i
Nie, nie. Ale nie, no przede wszystkim tracimy zbyt dużo atutów, które daje Raphinha. No przecież Raphinha jest totalnie, Raphinha jest totalnie ofensywnym zawodnikiem, on jest napastnikiem.
sam, sam Raphinha, tak, dokładnie.
Tam, ja serio, w ogóle według mnie wydaje mi się absurdalne to, żeby Raphinhę stawiać na, na wahadle.
Tak, i wiesz, wiem, wiem, wiem.
To jest napastnik, a nie, on nawet nie jest bocznym pomocnikiem, on jest napastnikiem. On najlepiej to by się czuł chyba w takim ustawieniu z trzema ofensywnymi zawodnikami i, i, i no właśnie, i na tej, na tej prawej stronie. Więc wydaje mi się, że że w ogóle nie ma takiej możliwości, a dla, no, ale kontynuuj, jak, jak ten atak.
Wiesz, wiesz, mówiłem to w kontekście takim po prostu, żeby zmieścić <laughs> Masona Mounta i Sterlinga i Havertza w jednym składzie, ale no tak jak patrzymy, no to Raphinha zdecydowanie na tej, na tej prawej ofensywnej pomocy i tutaj bez dwóch zdań, bo patrzymy sobie nawet na, na liczby z sezonu dwadzieścia dwadzieścia jeden, to on tam jako jeden z tylko z trzech piłkarzy wykreował ponad sto sytuacji właśnie kolegom i tam był Jack Grealish, Raphinha właśnie i, i Sadio Mane, więc tutaj trzeba wykorzystać jego atut właśnie kreatywności, możliwości właśnie tworzenia sytuacji, więc Raphinha po prawej stronie, no Kai Havertz to jest numer jeden na fałszywej dziewiątce i tutaj nie ma innej opcji. No i lewa strona, no to wydaje mi się, że tutaj już Kwestia rotacji, Mason Mount z przewagą mimo wszystko i, i Sterling po, po lewej stronie, który również też może grać na, na, na fałszywej dziewiątce, więc on tutaj raczej by, będzie latał po prostu po tych, po tych pozycjach, więc ja to tak widzę od lewej stronie Mount, od lewej strony Mount, Havertz i Raphinha, o tak bym to widział.
Wydaje mi się, że tak mi, też, też tak mi się wydaje, bo no Mount z prawej strony to nie, to, to, to nie działa. Mount y, dobrze się czuje na, na środku, dobrze się czuje, znaczy najlepiej się chyba czuje tak trochę z boku, trochę na środku, ale, ale no z boku po lewej stronie niż po prawej. Ja Mounta w ogóle nie widzę na tej prawej stronie, też, też rzadko on tam grał, mimo że Pulisic grał słabo, mimo że też tam Ziyech nie pasował, to i tak Tuchel stawiał Mounta na, na tej nominalnej środkowo lewej stronie, bo, bo po prostu wiedział, że tam najwięcej od niego dostanie. Raphinha jest o tyle ciekawym zawodnikiem pod względem tego kreowania, co, co mówiłeś, że on w ogóle w całej lidze zajął siódme, siódme bodajże miejsce, jeśli chodzi o wykreowane sytuacje. Był wyżej niż Mohamed Salah, niż Son, niż, co najważniejsze, każdy zawodnik Chelsea, więc on mimo, że gra-
I patrzymy, i patrzymy na klub, w jakim grał, to, to nie jest top.
Tak, dokładnie. Dokładnie tak, dokładnie. To jest nie, to jest odwrotność, to jest, to jest drużyna, która przecież do ostatniego momentu walczyła o utrzymanie i utrzymała się też głównie dzięki Raphinhi, bo w momencie, w którym Patrick Bamford był kontuzjowany, Calvin Phillips był kontuzjowany i, i ogólnie różni zawodnicy, którzy, którzy tam jeszcze w tym wcześniejszym sezonie pokazywali się od mo-, dobrej strony, teraz zawodzili i jedyny, e, taki lider to był właśnie, to był właśnie Raphinha, który, który też strzelił bramkę w tym arcyważnym dla nich meczu z Brentford, w którym ostatecznie wygrali dwa do jednego. On strzelił pierwszą bramkę, ale możemy nazwać, że to jednak była, e, bra-, bramka na, na wagę awansu. E, tak mówiłeś o tym przerastaniu, znaczy mówiłeś o Leeds i tak automatycznie wydaje mi się, że on po prostu od jakiegoś roku, a nawet więcej przerastał to Leeds i do takiej najbardziej absurdalnej trochę sytuacji doszło w momencie, kiedy zaczął reprezentować Brazylię jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i grał normalnie w pierwszym składzie reprezentacji Brazylii, grał tam z, nie wiem, Neymarem, z wszystkimi za-, najlepszymi Brazylijczykami i, i potem chwilę później wracał do Leeds i grał z Dallasem i z, em, tym Jamesem, więc, e, no, on wyrastał zdecydowanie ponad, ponad to. On w reprezentacji.
No, Leeds ma dwóch takich piłkarzy, których w tym okienku niestety Leeds straci i to są piłkarze zdecydowanie kluczowi. Wiesz, tak patrzyłby, patrzyłem sobie na tak, tak porównując sytuację Leeds, to widzę takie Leicester trochę z mistrzowskiego może sezonu, gdzie też było, było, jest, było kilku piłkarzy, którzy przewyższali znacznie mimo wszystko poziom. Został tam Vardy, wiadomo, ale był taki N'Golo Kante, był Ben Chilwell na przykład i to piłkarze, którzy...
No tylko że Le-, Leicester miał lepszych tych zawodników, to było przecież oni, oni...
Tak, to, no i było ich więcej, o, o wiele, takich po prostu troszkę, trochę lepszych, no ale patrzymy na, na to, na to Leeds, no to jest tam przede wszystkim Calvin Phillips, którego łączy się z Manchesterem City, raczej on tam odejdzie, no i też właśnie Raphinha. Patrzę sobie na, na statystyki, on jedenaście bramek i trzy asysty w tym sezonie, co stanowi jedną trzecią wszystkich bramek Leeds w tym sezonie, więc tak mówiłeś, mówiłeś właśnie o tym wpływie Raphinhi na Leeds, no to wydaje mi się, że, że same te liczby i to, że to w ogóle miał udział w jednej trzeciej bramek Leeds w tym sezonie, to jest kosmos i no i dzięki niemu w ogóle mówimy o Leeds jako graczu Premier League w przyszłym sezonie.
On też wypada dobrze pod względem współczynnika X G. Ja wiem, że ludzie go za bardzo nie lubią, ale jak już jesteśmy przy tych suchych statystykach, to, to myślę, że warto też o tym powiedzieć, bo on strzela więcej niż, niż ten, e, współczynnik mu, mu daje. W tym sezonie strzelił jedną bramkę więcej, e, bo strzelił ich jedenaście, a, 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 a współczynnik wyliczył mu tylko dziesięć. Jeśli chodzi o asysty, to ten współczynnik jest bardzo negatywny dla niego, bo jest plus dziesięć, plus cztery, czyli powinien strzelić, powinien mieć siedem asyst, a miał tylko trzy, ale oczywiście tutaj to jest kwestia nie jego, tylko jego, y, kolegów z drużyny, którym on podaje piłkę, wykłada idealne, y, sytuacje, a oni je, e, marnują, więc, e, wydaje mi się, że, że też Chelsea może być takim dobrym miejscem dla, dla Raphinhi pod względem takim, że, że on może się rozwinąć jako piłkarz i grać z zawodnikami level zdecydowanie em, level wyżej. Czy powinien się obawiać jakiejkolwiek rywalizacji ze strony Pulisica, Ziyecha czy, czy Wernera? Czy myślisz, że, że oni może odżyją, jeżeli jak, jak do klubu przyjdzie, e, przyjdzie Raphinha?
Nie, wiesz, wydaje mi się, wydaje mi się, że, że nie powinien się bać, powinien wejść po prostu jak, jak do siebie i, i, i wziąć ten pierwszy skład od razu i nawet nie, nie dawać jakichkolwiek szans i rywalizacji tej, tej trójce. No i też mówimy o tym, że jeśli ściągniemy dwójkę ofensywnych pomocników, no to, no to jednak mimo wszystko jeden, jeden lub dwóch piłkarzy musimy się jakby pozbyć, więc też rywalizacja będzie mniejsza. No ale tak jak powiedziałem, Raphinha to jest piłkarz klasowy i on przychodzi po prostu do Chelsea nie po to, żeby grzać ławkę, czy rywalizować z Pulisiciem, czy z Ziyechem, którzy raz, czy tam dwa, trzy mecze zagrają dobrze w całym sezonie. On, on ma wejść po prostu, pokazać tym Pulisikowi, Ziyechowi, czy tam Wernerowi, nie wiadomo kto zostanie, że tak się gra po prostu i jeśli dostajesz szansę na grę w Chelsea, to, to jednak trzeba prezentować poziom przez więcej niż trzy spotkania w sezonie i mam nadzieję, że, że Raphinha to pokaże.
I tutaj myślę, że postawimy kropkę. Ja się minimalnie obawiam tego, że skończy się jak większość transferów ofensywnych do Chelsea, że będzie robione duże show wokół zawodnika, a na wyjdzie słabo, ale i tak Raphinha strzelił ponad dziesięć bramek w zeszłym sezonie, więcej od tej wspomnianej trójki przez nas, więc jeśli, jeśli po prostu będzie grał to samo, co, co grał w Leeds, to wtedy będziemy mogli być zadowoleni. I, i tyle. No i trzymamy kciuki, żeby tak było. Trzymamy kciuki, żeby w ogóle ten transfer został sfinalizowany, bo, bo tak naprawdę to jeszcze w stu procentach nie możemy być pewni. Fabrizio Romano napisał na Twitterze, że jesteśmy o krok od tego słynnego here we go, bo w tym momencie najprawdopodobniej jak rozmawiamy tutaj, to rozmawia też Deco, znany dobrze kibicom Chelsea, który jest agentem Raphinhi, i on bezpośrednio rozmawia z Toddem Boehlym, z Thomasem Tuchelem i jeśli się dogadają, no to wygląda na to, że Raphinha zostanie piłkarzem Chelsea, bo kluby, mówię tutaj oczywiście o Leeds i Chelsea, są już dogadane. Kwota sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu milionów funtów. To może jeszcze na sam koniec, Paweł, cię zapytam, czy kwota według ciebie adekwatna?
Adekwatne, jakby teraz mówimy o takich kwotach za byle jakiego grajka, jednak tu jest pewniak w Premier League, mimo wszystko to jest jeden z dwóch kluczowych graczy Leeds i raczej taka kwota nie przeraża mimo wszystko. No będzie przerażać, jeśli, jeśli nie wypali, ale jeśli wypali, to będzie mówić jednak dobrym, dobrym dealu ze strony Chelsea, bo jednak to jest ograny piłkarz Premier League, nie jakiś, nie jakiś random. Też ma dwa lata kontraktu jeszcze, więc no i też jest, nie jest za bardzo stary, bo ma tylko dwadzieścia pięć lat, więc, więc to wszystko jakby zbiera się do tego, że te sześćdziesiąt milionów się uzbierało, no i ja raczej może, może będzie czuł jakąś presję kwoty, mam nadzieję, że nie.
To jest, jest rok młodszy prawie od Rubena Loftusa-Cheeka, co myślę, że wielu kibiców Chelsea może zaskoczyć. Dziękuję Ci, Pawle, dziękuję wszystkim, którzy nas słuchali. Słuchajcie nas, bo jak widzicie, Chelsea na rynku transferowym się dopiero rozkręca, a my to wszystko, absolutnie wszystko, to mogę Was zapewnić, będziemy komentowali, oceniali i, i po prostu informowali Was o czymś, o czym może nie wiecie albo zapomnieliście. Obserwujcie nasze kanały na YouTubie i na Spotify i zapraszamy klasycznie do naszej grupki True Blues Poland. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!